Przychodzę do ogrodu, ponieważ stanowi on namiastkę ogrodu przy domowym podwórku. Można tu zasadzić zioła, można zasadzić warzywa, zasadzić owoce, można poczytać książkę, spotkać się z sąsiadami. W ogrodzie osiedlowym znajdują się budki na książki, z których korzystają bardzo chętnie rodzice z dziećmi. Mamy podwyższone rabaty, które ułatwiają seniorom pielęgnację roślin. Mamy strefę ciszy, gdzie można odpocząć. Mamy leżaki, z których bardzo chętnie korzysta młodzież. W weekendy odbywają się w ogrodzie osiedlowym pikniki, koncerty, które silnie integrują społeczność lokalną i rozbudzają więzi społeczne. Ta przestrzeń daje mi szansę na ucieczkę od zgiełku miasta, na odpoczynek wśród zieleni i na spokój, którego tak brakuje w mieście. Przede wszystkim zachęcam do kontaktu z Zarządem Zieleni Miejskiej. On bardzo wspiera inicjatywy takie jak zakładanie ogrodów społecznych. Można wykorzystać narzędzie budżetu obywatelskiego, dzięki któremu powstał właśnie ten ogród. A przede wszystkim polecam kontakt z sąsiadami i wspólne zorganizowanie takiego ogrodu, ponieważ im więcej osób zaangażowanych, tym lepiej.